Jutro o godzinie 18, ponieważ tak zadecydowaliście na Discordzie, odbędzie się konferencja plus drugie beta testy dla graczy. Jeżeli ktoś się jeszcze nie zapisał, może to zrobić pod tym filmem. Oczywiście osoby, które zgłosiły się pod filmem o rangach, tak jak mówiłam wcześniej, zostaną dopisane do listy, więc nie musicie tego robić jeszcze raz. I oczywiście osoby, które brały na pierwszych beta testach udział, też nie muszą się zapisywać. A jeżeli się znajdą jakieś nowe osoby chętne, to zapraszam do zostawiania ników pod tym filmem. Lista rzeczy, która została poprawiona po pierwszych testach, jest naprawdę bardzo długa, słuchajcie. Ja jeszcze na samym początku, korzystając z okazji, że mnie w tym momencie, słuchajcie, oglądacie, chciałabym powiedzieć, że wypiszę taką listę, którą będzie trzeba sprawdzić też na drugich beta testach, a oprócz tego, nad którą będziemy musieli się zastanowić. I też prośba, żebyście wy po prostu też podeszli do tego na serio, jeżeli chcecie oczywiście pomóc, no rzecz jasna. I będziemy właśnie te tematy poruszać na konferencji. Ja wszystko wypiszę na Discordzie albo dzisiaj wieczorem, albo jutro rano właśnie, o czym między innymi będzie właśnie ta konferencja. Zacznijmy od skrzyneczek. Już wam mówię, co z czym do czego. Słuchajcie, pierwszą ważną rzeczą to jest to, że doszła nowa skrzyneczka z tagami. Tu są tylko i wyłącznie tagi, które możecie właśnie wygrać i wylosować, które są później widoczne na czacie. I słuchajcie, jeżeli będziecie mieć jakieś pomysły a propos tagów, które można tutaj dodać, których tutaj jeszcze nie ma, to będziemy poruszać ten temat na pewno na konferencji. Kolejną rzeczą jest to, że wszystkie nagrody w skrzynkach, na przykład chociażby w AIR, podwoiły się dwukrotnie, czyli dwa razy więcej pieniędzy, dwa razy więcej przedmiotów i tak dalej, ponieważ te skrzynki na tamtej edycji były naprawdę słabe, więc troszeczkę tutaj kilka rzeczy po prostu zostało zmienionych. Tak samo inne skrzynki, tak samo pieniądze zostały podwojone, na przykład levele spawnerów i tak dalej, więc będziecie musieli sobie to wszystko obczaić. Ponadto od skrzynki Fire można dropnąć też sakiewki. Tutaj mamy sakiewki pierwszego poziomu, jeżeli chodzi o skrzynkę Fire. Tutaj mamy sakiewki poziomu numer 2, czyli już można więcej przedmiotów poszczególnych zdobyć. A w droperze mamy sakiewki numer 3, czyli poziomu trzeciego, największa tak jakby wygrana z możliwych. Jeśli chodzi o skrzynki, będzie jeszcze taka rzecz, że w każdej skrzynce będzie unikalny przedmiot, który właśnie dropi tylko i wyłącznie z danej skrzynki, ale zobaczycie, jak to będzie jeszcze wyglądać wkrótce. To tylko tak, żeby wspomnieć, żebyście wiedzieli, że coś takiego w ogóle będzie miało miejsce. Jednakże słuchajcie, najważniejsze chyba jest to, że został tutaj wgrany taki fajny plugin na itemshop, którym możecie odbierać wszystkie zakupione usługi w GUI. Nigdzie wam to nie zniknie, jeżeli jakiegoś gracza wywali na przykład z serwera czy coś, to nie wiem, nie zdarzy się sytuacja, że klucze wam gdzieś wypadną, ponieważ wszystko będziecie mieć pod ukośnik odbierz, możecie to właśnie w tym miejscu będziecie mogli to odebrać, a ja wam to zaprezentuję, jak to działa. Item shop, później sobie wpisujemy raperka VIP. Jak widzicie, oczywiście tutaj kolorystycznie na to na razie nie patrzcie, ale jak widzicie, raperka zakupił rangę VIP i możecie robić takie zakupy będąc offline, czyli takie zakupy będziecie mogli sobie na przykład zrobić przed startem, nie wchodząc ani razu na serwer. To jest też fajna opcja. I słuchajcie, pod ukośnik odbierz, jak sobie zobaczycie, teraz mogę otworzyć GUI i tutaj mam właśnie zakupioną rangę, więc jeżeli będziecie kupować klucze i tak dalej, to wszystko będzie tutaj trafiać. Jeżeli będziecie wygrywać coś z odcinków, również będę w ten sposób wam to nadawać. To jest też dla mnie mega ułatwienie, że nie muszę tutaj specjalnie wchodzić, żeby komuś coś nadać z odcinka, z wygranej, nie wiem, z jakiegoś losowania i tak dalej. I tak samo, słuchajcie, Jeżeli chodzi na przykład o jakieś cenniejsze przedmioty ze skrzynek, one również będą trafiać właśnie do ukośnik odbierz. Myślę, że przede wszystkim klucze. Jeszcze nie wiem jak zresztą, ale na pewno klucze chciałabym, żeby właśnie trafiały do tego wirtualnego GUI. Jeżeli chodzi o waszą ulubioną skrzynię miesięczną, będzie to troszeczkę inaczej wyglądać, słuchajcie. Wcześniej były do wygrania aż 9 nagród, w tym momencie jest to 6 nagród, czyli 5 nagród takich normalnych, plus jedna super ekstra, hiper fajna nagroda. Wszystko macie tutaj pod ukośnik chest MSC opisane, jak to wygląda, jak widzicie, jedna nagroda gwarantowana, 4 inne pozostałe w postaci kluczy, spawnerów i tak dalej, monet, kasy i jedna nagroda właśnie specjalna, czyli jakiś voucher, bądź też właśnie unikalny przedmiot, który będzie zmieniał się co miesiąc. Jedna tutaj jeszcze ważna kwestia, nie będzie sytuacji jak była na tamtej edycji. Ustalamy jedną rzecz, elitarne przedmioty są najlepszymi na serwerze, nie będzie żadnych anielskich mieczy, kilofów i tak dalej, ponieważ stwierdziłam, że tak będzie lepiej i to jest też jeden z wniosków, które tutaj wyciągnęłam po tamtej edycji, więc najlepsze przedmioty po prostu to są elitarne. Taka skrzynia, jednakże dalej jej wartość, na przykład dajmy na to rangę Master sobie wylosujecie, ta ranga normalnie będzie kosztować 30 zł, sama w sobie skrzynka kosztuje 30 zł, oprócz tego dostajecie ileś tam milionów w sumie w postaci spawnerów, bądź też pieniędzy i tak dalej, więc ta sama skrzynka w sobie nawet z tymi 6 nagrodami jest o wiele bardziej opłacalna niż kupowanie osobno rang, przynajmniej ja tak uważam. A słuchajcie, oprócz tego właśnie ta skrzynia miesięczna dalej będzie kosztować 30 zł, ale wpadłam na pomysł, że będzie jeszcze jedna skrzynia, skrzynia BestMine, która będzie tylko i wyłącznie oferować 5 nagród, czyli po prostu spawnery, pieniądze, klucze, sakiewki, jakieś różne tego typu rzeczy, ale nie będzie tej nagrody głównej i ona będzie za około 15 zł. I będzie tak samo taka zajebista animacja otwierania, może jakaś inna troszeczkę dla odróżnienia, ale myślę, że to będzie mniej więcej tak wyglądać, więc jeżeli chodzi o nowy przedmiot w item shopie, to na pewno będą właśnie te klucze, w sensie klucze do skrzyni z tagami. Oprócz tego właśnie ta nowa skrzynia za 15 ziko myślę, że będzie. I słuchajcie, oprócz tego będzie na pewno nieskończony block wand, czy... Dobra, <laughs> wybaczcie, ale nieważne. No, ale w każdym bądź razie wiecie na pewno, o co chodzi. Na pewno te trzy rzeczy będą dodane. I jeszcze jedna rzecz, to był... Będzie jeszcze czwarta rzecz w item shopie, jeżeli chodzi o tutaj będzie taki jeden zestaw magiczny. W tym zestawie magicznym, słuchajcie, będzie skrzynia miesięczna, będzie block wand i będzie sell wand i będą jeszcze takie kluczyki, że tak powiem, w pakiecie po jednym kluczu do każdej skrzynki. To będzie taki zestaw magiczny super, bo tamte zestawy są takie pomieszane trochę, a tutaj może być taki pakiecik dla kogoś, kto faktycznie chce sobie ułatwić życie. Aha, słuchajcie, jeszcze jedna kwestia jest taka, że chciałabym zrobić sytuację, w której skrzynie miesięczne, czyli z tymi unikalnymi przedmiotami, poza oczywiście łatwiejszym otrzymaniem i zwiększymy generalnie procent na te główne nagrody, to też jeszcze taka jedna ważna kwestia, ale poza otrzymaniem tylko i wyłącznie z item shopu, zrobimy na serwerze coś takiego jak takie odłamki, które właśnie miały być też wcześniej w troszeczkę Zostało to wdrożone w trakcie edycji i to nie wyszło do końca tak, jak chciałam, więc myślę, że coś takiego będzie już teraz od początku, będzie można zbierać odłamki. Odłamki będzie się dostawać z na przykład eventów, z jakichś tam innych dupereli i słuchajcie, oprócz tego z każdej otwartej skrzynki miesięcznej będziecie mieć też jakiś odłamek, żeby właśnie, albo 50% szans na ten odłamek, żeby móc właśnie taki unikalny przedmiot, mimo na przykład kupienia iluś tam sztuk tych skrzynek miesięcznych, właśnie żeby ten przedmiot tak czy siak zgarnąć. No i w sumie to tyle. Wszystko powiedziałam, mam nadzieję, co miałam powiedzieć. Jeżeli macie pomysł, co można by było dodać jeszcze do item shopu, no to zachęcam do zostawiania komentarzy i waszych propozycji. No i co? To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Siema!